Czas na prognozę pogody. Adam Giza, witam i zapraszam. W środę, czwartego lutego, Polska pozostanie pod wpływem niżu z nad Chorwacji. Układ ten zapewni opady śniegu o charakterze umiarkowanym, zwłaszcza na południowym wschodzie. Na pozostałym obszarze mogą te opady się pojawić, ale będą miały charakter znikomy. Oto szczegóły. zero stopni, tyle na Podlasiu, jedynka na plusie na Podkarpaciu. Na południu najchłodniej w Zakopanem, minus dwa. To dobra informacja dla tych, którzy mają ferie. Stoki będą pracowały pełną parą. Jeden stopień na plusie w Katowicach, a więc nieco cieplej. Tutaj przelotne opady mogą się pojawić. W centrum jedynka na plusie w Łodzi i w Warszawie. Spoglądamy jeszcze na zachód. Tutaj od zera do dwóch stopni. Najcieplej będzie w okolicach Wrocławia. Dwa na plusie, szanse na przejaśnienia. Spoglądam jeszcze na północ. W Gdańsku ten śnieg także się pojawi. Proszę mieć się na baczności kierowcy, bo tam gdzie śnieg, tam oczywiście jezdnie śliskie. Ciśnienie będzie rosło, wyniesie w południe w Warszawie dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem hektopaskali. Biomet na terenie całego kraju niestety niekorzystny. Kolejne dni będą bardzo podobne. Będzie ciepło za dnia, ale w nocy nawet spadek temperatury do minus dziesięciu stopni. Proszę mieć się na baczności. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.